Para maturzystów Zuza Gajewska i Dominik Łukasik od jakiegoś czasu różnią się podejściem do życia. Dominik wierzy, że dzięki intensywnej nauce osiągnie to, o czym marzy. Zuza natomiast nie wie jeszcze, co chce robić po skończeniu szkoły i żyje z dnia na dzień.
Mogłabyś być w końcu poważna?
A ty byś mógł wreszcie wyluzować. Życie jest za krótkie, żeby się tak spinać.
No ale jeżeli chcesz coś w życiu osiągnąć, to musisz sobie obrać cel i do niego dążyć. Gegra cię nie kręci, matma też nie. Chemia i fizyka są dla ciebie za trudne, a biologię i historię trzeba wkuwać. Jedynie został polski, z którego jesteś w miarę dobra.
I jeszcze angielski, z którego mam szóstkę.
Czyli co? Anglistyka.
Wiesz, no, może nie będę studiować.
Ale wiesz, że musisz teraz zdecydować.
A ja bym wreszcie chciała spędzić chociaż trochę czasu z moim chłopakiem. Może w ten weekend, co?
Możemy się spotkać i razem pouczyć.
Ojej, miałam na myśli jakieś kino czy imprezę.
No ale wiesz, że już nie powinnaś nigdzie wychodzić. Matura się zbliża.
Ojejku, kochanie, przynudzasz, naprawdę.
Nie przynudzam, tylko się o ciebie martwię, naprawdę. Zuzka i ja bardzo się różnimy, ale na maksa mi na niej zależy i martwię się o to jej beztroskie podejście do życia. Ja dojrzałem i ona też powinna. I sorry, będę jej to powtarzać tak długo, aż to zrozumie.
Powiedz mi, dlaczego ty z nim jeszcze jesteś?
No bo wiesz, no, Dominik jest taki miły, kochany, no i na maksa inteligentny. No i do tego bardzo dobrze mnie traktuje.
Ja kompletnie do siebie nie pasujecie.
Jezu, no ale wiesz, no przeciwieństwa się przyciągają, tak? Nie wiem, kim będę w przyszłości. Na razie to nie zależy mi ani na kasie, ani na ocenach. Teraz to ja wolę sobie poimprezować i się pośmiać. Czy to się kiedyś zmieni? Nie wiem. Życie jest po prostu za krótkie i chciałabym, żeby Dominik w końcu to zrozumiał i trochę wyluzował.
Zuza nie przejęła się zbytnio kolejną złą oceną, za to jej chłopakowi zależy, żeby dziewczyna poprawiła swoją średnią.
Nie, pałę.
Co? Jak to?
E, no, tak jakoś wyszło. Dobra, nie, skłamałam i od razu przepraszam.
Jak można być tak beztroskim i niedojrzałym? Przecież z takim podejściem Zuzka do niczego w życiu nie dojdzie. Nie no, ta dziewczyna doprowadza mnie do szału. Nie mam do ciebie słów. Dorosła osoba jak ma coś załatwić, to robi to, a nie ogląda beztrosko seriale.
Może jednak nie jestem jeszcze dorosła.
Jesteś pozbawiona jakichkolwiek ambicji i zostaniesz w beznadziejnej pracy, bez perspektyw i bez pieniędzy.
Wiem, że Dominikowi na mnie zależy, ale nie powinien się na mnie wydzierać gorzej niż mój ojciec. Przecież to tylko oceny i to moje oceny, więc nie powinien się wtrącać. Nie wiem, kim będę w przyszłości, ale to moja sprawa, a Dominik powinien odpuścić.
Dominikowi zależy, żeby jego dziewczyna wybrała już zawód i kierunek studiów. Następnego dnia chłopak przychodzi do szkoły z planem, jak pomóc Zuzie ustalić, co ją interesuje.
Kochanie, przepraszam, że wczoraj tak na ciebie nakrzyczałem.
A ja przepraszam, że cię oszukiwałam, że się uczyłam.
Nie musisz mnie przepraszać, ale naprawdę już wszystko rozumiem.
Co to jest?
Lista najbardziej opłacanych zawodów i instrukcja, co i jak masz zrobić, żeby je zdobyć. Wiesz co, zajęło mi to chwilkę, no ale...
Dominik, ale ja nie chcę tej listy.
No ale ty sobie jaja robisz?
E, nie, tylko po prostu nie chcę, żeby każda nasza rozmowa sprowadzała się do tego, co będę robiła po maturze.
Ale wiesz co, to jest twoje życie, rób co chcesz.
Dominik, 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 czekaj. Ja naprawdę przepraszam, ja wiem, że jesteś na mnie wściekły, ale potrzebuję twojej pomocy.
Co się stało?
Słuchaj, moja babcia przed chwilą dzwoniła, że pies nażarł się czekolady i musimy jechać do weterynarza.
Ale kiedy mamy jechać teraz?
No tak, teraz! No wiem, że to nie do końca fair, że okłamałam Dominika. No na początku na pewno się wkurzy, ale potem mu przejdzie i spędzimy razem super dzień jak dawniej. No naprawdę tylko o tym marzę. Dobra, nie marudź.
Zuza podstępem wyciągnęła Dominika ze szkoły w trakcie lekcji i ma nadzieję, że uda im się wspólnie miło spędzić dzień.
Co się dzieje? Gdzie ty mnie znowu prowadzisz? Powiesz mi o... Masz mi wytłumaczyć.
Chodź, zobaczysz. Na...
Natychmiast.
Słuchaj, na pewno ci się spodoba. Pogramy sobie jeden cały dzień razem, bez gadania o żadnych zestawieniach zawodów, ocenach, studiach czy karierze.
Ja nie jestem zły. Ja jestem wściekły.
Oj, przepraszam, ja po prostu chciałam spędzić jeden dzień, jeden cholerny dzień z tobą.
To nie usprawiedliwia kłamstwa. W ogóle nie myślisz o tym, co mnie interesuje.
Czy ty nie rozumiesz, że ja po prostu nie chcę może w życiu niczego osiągnąć, że ja wolę, wolę niczego nie planować, po prostu żyć z dnia na dzień.
Z dnia na dzień? Nie wierzę w to, że Zuzka mnie okłamała. Ja już jej w ogóle nie rozumiem. A to, że mnie oszukuje, to już jest jakiś kosmos. Jak ja jej nie mogę zaufać, to jak my będziemy dalej razem? Ja nie wiem, czy ja po prostu jestem ślepy, czy Zuzka była od samego początku taka beznadziejna.
Zuzia może jest jakaś, wiesz, radykalnie spokojna, ale na pewno nie jest beznadziejna.
Ten jej cały luz doprowadza mnie do szału. Ja nie wiem, czy ja jestem w stanie to wytrzymać.
To może powinniście zerwać ze sobą, póki jeszcze jesteście w stanie normalnie rozmawiać.
Czyli co, to już koniec?
I ja, ja już nie mam siły się z tobą kłócić.
No ja też nie i mam naprawdę tego dosyć, że cały czas mnie krytykujesz.
Muszę cię naprawdę przeprosić za to, że cię nazwałem przegrywem.
Czyli co? To już koniec.
Tak chyba będzie lepiej dla nas obu.